Siemano widzowie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Party Hard. Znów nie mogłem się doczekać, powiem wam, że odpalę tą grę. Poprzednie odcinki były trochę takie, no dla mnie przynajmniej wymęczające. Mega się potiltowałem na tym jednym poziomie, na tej plaży. Ale spokojnie, dzień kolejny, tak naprawdę dzień później nagrywam tutaj ten odcineczek niż tamte poprzednie. Grałem sobie dzisiaj jeszcze w Bloodborne'a i bardzo przyjemnie mi się pykało, więc jakby mam taki dobry humor, jest tak chillowo i fajny dzionek, że czuję po prostu dzisiaj dobrą aurę bez żadnego jakiegoś tiltowania głupiego. Także lecimy dalej, no. Tutaj Miami Party właśnie ostatnio skończyliśmy. Teraz mamy do wykonania level Bus Party, czymkolwiek on jest. No i mogę tutaj sobie zagrać albo tym herosem, który ma wyznaczony czas, co zbytnio mi nie pasuje ta postać, no albo naszym zwykłym kolegą, który po prostu nie może zasnąć, który po prostu chciałby się trochę przespać. Typowo. O kurde, jaki level! Ojej! Ty, ale tu mnie to... Bomba! Ej, ale pytanie w takim razie, no bo przecież tu policja nie może przyjść chyba, nie? No dobra, ja podłożę bombę. Podłożę bombę. Ale tu policja nie może przyjść, to jest jakby free level, który trwa 2 sekundy, tak? Czy co, bo nie rozumiem. Pójdę na sam koniec. Ty. Czemu to jest bomba i oni w ogóle... Co to jest za level dziwny? Co to jest za dziwny level? Przecież tu policja mi do mnie nie może przyjść. I co, i koniec? To co? Okej. No do tego się nie spodziewałem, nie? To było <laughs> dziwne. Level, który trwa 47 sekund, a w sumie trwałby pewnie z 30, jakbym to przyspeedrunował. <laughs> Dobra, nie wiem, nieważne. Taka scenka. Alright.
I finally caught them a few weeks later, out in the middle of nowhere. His car just pulled up onto a dirt path. What was he doing, Mr. West? I'd been staring at photos of Katie every night for the last month. The ink had started to run off where I'd been pressing the corners so tightly. What was he doing, Mr.
Dobra muzyka.
West? He was admiring his handiwork. I wouldn't worry, Mr. West. The chances are it's what she wanted anyway. To be one of his works of art, so to speak. Fuck you. I was ready to put a bullet in the back of his head there and then.
O jebaniec.
It would have been so easy, so satisfying. It was what he deserved. What changed your mind? I'm a cop, Darius. The American people rely on figures like myself to uphold the law.
<gasps> Złapał mnie.
Killing him would have made us one and the same.
Pies mnie złapał, ty.
How very noble of you, John. Once again, fuck you. But you know, the world has a funny way of showing gratitude for such selfless acts.
Teraz będzie level w więzieniu? Proszę. Proszę.
I assume you're referring to the blinding light that apparently engulfed your car.
Level w więzieniu. Błagam.
I still have no idea what it was, or what caused I guess this terror of darkness has somehow found a friend in the light. And of course, when I came to, I found my car had made a strong connection with rather incompatible foliage. Worse still, my back seat was devoid of serial killers.
Okej. Open air. Okej. No to sprawdźmy, no. Drugi level w odcinku, no ten pierwszy to nawet nie wiem. Okej, czyli... Ale co, gdzie jest policja? A gdzie jest policja? I nikt nie zwrócił w ogóle nawet uwagi, że tu kurwa auto policyjne się rozbiło, przepraszam bardzo? Dobra, nieważne. Najpierw sobie tak naprawdę sprawdzimy po prostu wszystkie. Tu będzie puszował, tylko w którą stronę to spuszuje. No dobra, okej, no to tak czułem, że tam. Ej, to w ogóle zabiłem kogoś? No coś tam zabiłem, ale w sumie mało. Muszę sobie posprawdzać oczywiście tutaj pułapki, jakie tu są. Tom, tom, toj, toj, głośniki znamy, barbecue znamy. Nie wiem, co tutaj będzie w namiocie, więc sobie sprawdzę namiot. Co to jest? Open into tent and seat it? Eh? Okej. Dobra, nikt tego nie zobaczył. Byle, że tam nikt nie podszedł i nie zaalarmowali tego jakoś bardzo. Czy ja mogę tędy wejść? Tak, mogę tędy wejść. I tutaj co? Activate. Throw person into saw. Alright, alright, rozumiem. Czyli to sobie będzie działać cały czas? Odpalę głośnik. A czy niedźwiedź też jest zabijalny? O! Tu mogę hajdować body. Dobra, schowam. W ogóle niedźwiedzia zabiłem. Policja przyleciała. Oj. Tego też sobie zaciukam. O nie, o nie. Ty, nie chce mnie złapać. Co jest? Typ się pobugował się typ. Do tego sobie jeszcze zajebie przy okazji. Nie dogoni mnie raczej. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Puść mnie. I dlaczego ty mnie tak długo gonisz? Dlaczego tak mnie długo gonisz? Ej, to już jest przesada. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, dlaczego mnie tak długo gonił. To tym bardziej, że to był jego pierwszy przyjazd, a on dopiero powinien się mocniejszy stawać z każdym kolejnym przyjazdem. No dobra, nieważne. Bardzo fajnie, że tam jest ten śmietnik do wyrzucania ciał. To dużo możliwości nam fajnych daje. Na razie zostawię sobie głośnik. Bym się zajął rzeczywiście tym tutaj niedźwiedziem i tym typkiem, tylko widzę, że tutaj idzie chłopek w koszuli hawajskiej do mnie. Ty idziesz spać? Idź spać. No zajebiście. I teraz sobie ich tutaj chowam.
I schowaj go, schowaj go do tego śmietnika. I jak zabiję tego, to oni to zobaczą. Zobaczył. Dobra, to restart. No to tego na razie nie. Ale przecież ja go mogę tak podnieść, jak on śpi, to ja mogę go podnieść. No oczywiście. Ja mogę go podnieść i po prostu tak chyba do śmieci wyrzucić. Alright, sprawdźmy jeszcze raz. Gdzie jest ten typ w koszuli hawajskiej? On jest tam. Okej, ma tutaj swoje PEF. Czy ja zdążę ich zabić? Nie, nie zdążę ich zabić przed przyjściem tego typiarza, więc poczekajmy sobie na spokojnie jakoś. Mamy czas, Ej, tu nie idzie typ, ale idzie babka. Czy babka idzie spać? Tak. Prawda? Tak. No, wrzuć to do śmieci. Czemu nie możesz? O. Mogę ją podnieść? Pick the body? Mogę. I tak o, po prostu, hide the body, nie? Okej, no to tutaj ją rzucę. Teraz ją zabiję. No i banger. To super poszło, nie będę kłamał. Tam jest kolejny typ, tu jest kolejna typiara. Tamtego mogę sobie zabić i go przenieść po prostu. Więc tak też wykonamy sobie taką akcję. Kill. No i pójdziemy sobie na piechotę, tędy. Mam wrażenie, że mam nadzieję, że mnie tutaj nic nie poblokuje. Dobra, mogę sobie na spokojnie tędy przejść, super. No i do śmieci. 4 kilo już mamy. Co to jeszcze możemy ciekawego zrobić? Głośniki, na razie się wstrzymam z głośnikami, chociaż, bo to po prostu policja mi zaalarmuje, a jeszcze bym tego nie chciał bardzo, za bardzo. Jestem ciekawy tej tutaj miejscówy. Break Tower. Czy to spadnie? A widzisz. Okej, no to teraz to mi tutaj za dużo nie zrobiłem. Enter the exit into the water. Alright. No to na razie tam do wody nie będę schodził, nie ma potrzeby zbytnio. Tam widzę, że kolejna zaczęła spać. Podpalę to, co? Żeby nikt nie zobaczył. Nikt nie patrzy, nikt nie patrzy. Pa, nikt nie zobaczył mnie. Co za głupki. Dobra, no on idzie tam zadzwonić na policję. Niech se dzwoni. Czy ta policja mnie tutaj zobaczy? I to ciało zobaczy? Chyba nie. Dobra, gdzie ono, to policja pójdzie? Tam gdzieś. Spróbuję to ciało przetransportować. On tam worki ładuje te ciała. Na spokojnie chyba sobie z nim dojdę. Banger. Tego co śpi sobie wezmę. Tutaj. Superancko. Zabiję. Dobra, na spokojnie to czyścimy. Nie ma co tutaj się, wiecie, jakoś bardzo po prostu podniecać. Na spokojnie. O, idzie typ FBI. I tam też jest w ogóle śmietnik po prawej jeszcze jeden. Oki, oki.
Tutaj babeczkę jedną sobie zabiliśmy. Oczywiście, żebym wziął sobie od ciebie itemek. Clothes, alright. Nie, co ja zrobiłem? Przez przypadek się przebrałem. Ale gówno. Mega gówno, tak szczerze. No zmarnowałem po prostu active item, nie? No słabo, słabo. Widzę, że tam jeszcze jeden typiarzek u góry śpi, to do niego bym sobie podleciał. I w ogóle nawet tą bym też przetransportował, czemu by nie? Use. Unita victim, okej. Idę tutaj w okolice śmietnika. Tych sobie dwóch zabiję i do śmietnika, banger. Nikt nie wie, nie? Nikt nie wie, co się dzieje. Nikt nie wie nawet, że zabiłem właśnie 13 osób. Ale to dobrze idzie. Tak schematycznie tutaj to jest rozgrywane. Perfekcyjna rozgrywka, ty. Wszystkich, co śpią, to po prostu wynoszę. Teraz tego. O ty. Dobra, to tutaj rozwalę głośnik w końcu. I strołuję od razu ludzi, jak będzie głośnik. Policja przyjechała, okej. Ty, co oni zrobili? Ty widzicie, co oni po prawej stronie zrobili? Co to są za rzeczy? Ty, zabili typów! Normalnie typów zabili, pomogli mi. Dobra, petarda. Czy ja mogę teraz tędy przejść? Mogę. Chciałem do piły go właśnie wrzucić, o to mi chodziło. Zdążę go zrzucić? Nie zdążę go zrzucić, ale lepa. Ty, na koniu ktoś przyjechał, kurwa. Co jest? Ta policja na koniu przyjechała? Co ty gadasz? Dobra, tu głośnik kolejny rozpierdolę. Uuu, tam fajny teraz kill poszedł. Mega dużo ludzi padło. Czy ktoś chciałby tutaj do Toja podejść? Do Toja ktoś? Do Toja ktoś? Chyba niekoniecznie. Tam widzę, że jeden typek na dole się zbugował. Sego jebnę po prostu i tyle. Tu jeden poszedł w kimę. To robimy typową akcję ze śmietnikiem.
Szybciej go trochę zabiję, żeby on się nie obudził, nie? Dobra, pójdę sobie do tamtego typa na pile, bo widzę, że tu będę mógł zabić jednego albo dwóch nawet. O, tu jednego zabijam od razu. I tu drugiego. Banger! O kurwa, dwóch policjantów? Nie, nie dwóch. Czemu nie mogę górą przejść? Ja wcześniej przeszedłem chyba. Dobra, no weź tam ogarnij te ciała. Ty no, mega dobrze nam w ogóle poszła ta rozgryweczka. Człowieku. Tylko teraz nie mogę trochę nic zrobić. Jedyna jaka pułapka mi tutaj została, to ten toi-toi, którego no średnio mogę użyć. O, o! Kurczę no. Była blisko. Nie wiem trochę, jak ten toi-toi działa. Tu, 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 tu. Teraz bez jakiegoś głupiego błędu. Ej, tu jest skrzynka! Wow, get item! Smoke grenade! <laughs> O, skurwysynu. Tego mi brakowało, nie? No to walę tu smoke grenade'a w środku pomiędzy tymi trzema. Zabijam, zabijam. Zabijam. Tą zabijam. I idę jeszcze DJ-a zabić. No i po prostu idę jak najdalej od tych ciał, żeby oni mnie nie połączyli z nimi. Idę po prostu do nich wszystkich tutaj. Jak mi się zaraz naładuje smoke grenade, tutaj by był idealny w ogóle smoke grenade teraz, nie? Potańczę sobie, żeby nie było. A tu co mi tutaj coś pokazuje? Aha, tu po prostu mogę do wody wejść, okej. Kurwa, ta muzyka, jak ona się wkręca. No to ja idziesz srać? A, niestety nie. No czekam na smoke grenade'a. Nie ma co ryzykować bez niego. Tym bardziej, że po prostu no, cały czas jeszcze mam jednego do wykorzystania, więc let's do it, baby. Let's fucking do it. Tu jest idealny po prostu smoke grenade tutaj zaraz poleci. Patrz, wszyscy w jednym miejscu. Wszyscy w jednym miejscu. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Mogę już, mogę już, mogę już, mogę już? Mogę. I teraz tu jeszcze jeden koleżka. Banger. O kurwa, idzie zadzwonić na policję. Uciekam, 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 uciekam. Byle nie ze mną. A tu jest smoke grenade i tak, nie? Ta. Dobra, zabijam tego i koniec. Tą babkę zapierdalam i finito. Mam to.
Alright, alright. Bardzo, bardzo fajnie. Powiedziałbym. Dwa levele zrobione. Za pierwszym razem.
The descent. A violent maelstrom. Nature has a way of bringing the most devious of minds back down to earth. And shortly after the sawmill massacre, our psychopath succumbed to the outdoors, of all things. Really now, Mr. West, can we stop with the cliched storytelling? This isn't a tale from Narnia. How could you possibly know his motivations for being in that wood? Perhaps he wanted to feel closer to nature. Perhaps he was tired of killing. Just maybe he wanted to feel closer to his victims. All I know is, when the cops turned up to search the surrounding areas, they turned up nothing. And this was a place right out in the middle of nowhere, so it wasn't like he could have gone far. There was only one possible explanation. He'd managed to hitch a ride out of there. You think he called the paramedics himself?
No.
Well, it makes sense, right? Splatter yourself with some of the blood at a mass murder scene, and the medics aren't exactly going to be picky about who they pick up. He's bleeding, so you get him to the wagon ASAP.
Teraz będzie level w szpitalu. Milion procent.
Of course, this particular victim was breathing a little too well for his or their own good. I guess they may be adding a new phrase to the ambulance protocol handbook. Never give drugs to a psychopath.
Nie, jest pool party. Okej, ale nic widzowie. Tutaj bym zakończył odcinek w ogóle. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Dzisiaj trochę krótszy, ale zrobiliśmy dwa levele, więc myślę, że mi wybaczycie. No i widzimy się niedługo oczywiście. Nie wiem, co jaki czas wpadają odcinki. Być może w ogóle codziennie będę je wrzucał. Jeszcze nie zdecydowałem. Tak naprawdę teraz nagrywam sobie na leciutki zapas. No bo odcinki i tak codziennie wpadają na kanał, więc tak to wygląda. Dzięki widzowie serdecznie za oglądanie. Widzimy się niedługo. Wielkie pozdro dla was. Nara.